Przygoda Emilki. Na wyspie Sodor była wiosna. Słońce świeciło, ptaszki śpiewały. Wszystkie lokomotywy uwielbiały tę porę roku. Emilka pomyślała, że wyspa jeszcze nigdy nie wyglądała piękniej. Ale tej nocy była wielka i gwałtowna burza. Silny wiatr hulał po wyspie, łamał drzewa, przewrócił wieżę ciśnień i zwiał dach ze stodoły pana Macieja. Emilka cieszyła się, że jest jej ciepło i bezpiecznie. Słyszała wiatr hulający na zewnątrz. Ale nazajutrz Emilka nie mogła uwierzyć własnym oczom. Burza wyrządziła okropne spustoszenia. Pan Maciej oglądał uszkodzoną stodołę. Cielaczkom będzie zimno w nocy. Muszę zaraz naprawić dach. Ale pan Maciej nie miał drewna na dach. Dlatego zatelefonował do grubego zawiadowcy. Gruby zawiadowca przyszedł do Emilki. Burza zdmuchnęła dach ze stodoły pana Macieja, powiedział. Musisz przywieźć trochę drewna, by można go było naprawić. Dobrze, proszę pana, powiedziała Emilka. Emilka wyruszyła do składu drewna. Przyłączyła się do wagonów z drewnem i najszybciej, jak potrafiła, popędziła do gospodarstwa pana Macieja. Ale burza wyrządziła wiele szkód na torach. Ciężarówki i robotnicy usuwali z nich gałęzie i skały. Emilka chciała jechać szybko, ale nie mogła jechać wcale. Do licha, powiedziała rozgniewana Emilka. Tadek i robotnicy próbowali usunąć drzewo, ale to długo trwało. Pośpieszcie się, Emilka sapnęła niecierpliwie. Musicie ciężej pracować. I zagwizdała. Tadek pracował z całych sił. W końcu usunął drzewo z torów. Ale Emilka nie podziękowała Tadkowi, powiedziała tylko nareszcie. Za każdym razem, gdy spotykała robotników sprzątających tory, gwizdała i wypuszczała parę. To złościło robotników. Ale Emilka myślała, że dzięki temu będą się bardziej starać. Później Emilka natknęła się na przewróconą wieżę ciśnień. Tarasowała jej przejazd. O nie! Zawołała. Ela pomagała robotnikom usunąć wieżę z torów. Wieża była bardzo ciężka. Emilka zaczęła rozkazywać również Eli. Pośpiesz się, syknęła. I zagwizdała najgłośniej, jak potrafiła. Nie, jeśli prosisz w taki sposób, powiedziała rozgniewana Ela. Mam pilną przesyłkę, powiedziała Emilka. Ale Ela nie słuchała. Po prostu wróciła do pracy. Emilka ponownie zagwizdała, ale im więcej gwizdała, tym Ela wydawała się pracować wolniej. Emilka pomyślała, że nigdy nie dojedzie do gospodarstwa pana Macieja. Zaczynało się ściemniać i zbliżała się noc. Tomek przybył z zaopatrzeniem. Cześć, zatrąbił Tomek. Emilka poskarżyła się na Elę. Nie chcę robić tego, co mówię. To dlatego, że jesteś wielkim władczym kotłem, śmiał się Tomek. Powinnaś dla odmiany spróbować być miła. Emilce nie spodobało się nazwanie jej wielkim władczym kotłem i nie chciała być miła. Ale zbliżała się noc, a cielaczki nadal nie miały dachu nad głową. Dlatego Emilka wzięła głęboki oddech. E, przepraszam, że byłam niegrzeczna, ale pomożesz mi, żebym mogła zawieźć to drewno do gospodarstwa pana Macieja? Proszę, to dla cielaczków. Ela uśmiechnęła się. Oczywiście, sapnęła. Lada moment tory będą czyste. Emilka była zaskoczona. Tomek miał rację. Grzeczna prośba działała jak magia. Ela pchała z całych sił. Wieża była ciężka, ale wystarczyło mocne popchnięcie, by tory były czyste. Dziękuję, zawołała Emilka i odjechała najszybciej, jak potrafiła. Zbliżała się pora snu. Emilka wiedziała, że cielaczki zmarzną. Dlatego, kiedy tylko coś leżało na torach, brała głęboki oddech i mówiła proszę i dziękuję.
W końcu Emilka dotarła do gospodarstwa pana Macieja, a drewno zostało szybko wyładowane. Wkrótce stodoła była naprawiona, a cielaczki wtuliły się w mięciutkie siano. Dziękuję, Emilko, powiedział pan Maciej. Cielaczkom będzie teraz przyjemnie i ciepło. Emilka była zadowolona. Dotarła na czas. Wystarczyło tylko ładnie poprosić.